Stoję tu z tobą, córeczko. Ja, twoja mama czarownica, biegam z wielką chochlą od kotła do kotła i myślę o tobie. I tworzę sobie, myślę, układam nienapisane listy. Chciałabym położyć się z tobą, leżeć z tobą, synu. I słuchać, jak w środku mnie bije twoje serce. Tymczasem kupa, synku! Smoliste odpady, smułka, błoto, które przywieźliśmy z czeskiego lasu, które w konsystencji przypomina kał, który całymi dniami mieszam. Ten kał jest dwa razy bardziej promieniotwórczy niż uran. Fakt ten stoi w sprzeczności z wiedzą o właściwościach pierwiastków. Sprawdzałam wiele razy, wiele, wiele razy z rękami po łokcie brudnymi od kału stwierdzałam, że to nie pomyłka, że to nie jest wina niewłaściwych urządzeń pomiarowych, że to nie jest awaria urządzeń, że to nie jest błąd obliczeniowy, że to nie jest złudzenie. Ten kał jest dwa razy bardziej promieniotwórczy niż najsilniej promieniotwórczy pierwiastek na świecie, czyli uran! Wyobraź sobie, Maniu, że wychodzi ci coś, czego nie ma, czego nie ma prawa być. I to wychodzi i wychodzi i myślisz sobie, dlaczego nikomu nie wyszło, tylko mnie wychodzi. O co chodzi? Nikt dotychczas nie badał pod kątem promieniotwórczości kupy z czeskich lasów.